Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem omówić temat bardzo istotny u pacjentów, którzy leczą się z powodu problemów kręgosłupa. Jest to tak zwana choroba otyłościowa. Nadmierna masa ciała u pacjentów powoduje szybsze zużywanie się struktur, struktur elementów kręgosłupa. Nie jest to tajemnicą. Dyski czy krążki międzykręgowe, stawy ulegają przebudowie, ulegają zniszczeniu, a to w dalszej perspektywie po, po pierwsze powoduje dolegliwości bólowe, a w dalszej perspektywie przerost na przykład stawów międzykręgowych powoduje ucisk na struktury nerwowe i dalsze pojawianie się objawów. Stąd leczenie choroby otyłościowej u pacjentów z problemami kręgosłupa jest bardzo istotnym elementem i to staram się zaznaczać u swoich pacjentów. Sama redukcja masy ciała powoduje lepsze wyniki rehabilitacji oraz więc, czyli pacjent lepiej się czuje, czuje się no, ruchomościowo dużo lepiej, ale dodatkowo wspomaga leczenie przeciwbólowe. Także takim w, z mojego, z mojej perspektywy jako chirurga otyłość u pacjenta, który ma wskazane do leczenia operacyjnego, jest dość dużym problemem, z uwagi na to, że sama otyłość, choroba otyłościowa powoduje znaczące zwiększenie ryzyka powstawania działań niepożądanych, czyli gojenia się rany, czy na przykład nie, niewydolności samego instrumentarium. Z tego powodu no, niektórych pacjentów nawet proszę o to, aby doprowadzić do redukcji masy ciała przed samą operacją. Stąd y, zaznaczam ten problem, chciałem go jakby rozpowszechnić i wiem, że bardzo jest to trudne u pacjenta, który y, ma duże dolegliwości bólowe, żeby nagle włączył dużą redukcję masy ciała, y, opierając się na przykład na wysiłku fizycznym. Wiem, że to jest bardzo trudne, ale pojawiają się specjaliści, profesjonaliści, którzy opiekują się pacjentami kompleksowo, czyli od diety po leczenie farmakologiczne. I też zauważam, że pacjenci zawsze powinni się zastanowić właśnie nad taką pomocą, czyli u obesitologów. Więc warto się nad tym zastanowić. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.